Ziutek?
Podobny do taty, co?
Czy zabiłeś kiedyś człowieka?
Nie. O, witajcie, mam do was gorącą prośbę.
Kochanie, wszystko w porządku?
A nic, tylko się potknąłem. No więc mam do was gorącą prośbę, zostawcie dwadzieścia tysięcy łapek pod tym filmem, a jeśli jeszcze nie subskrybujecie, zostawcie suba. O co chodzi? Co jest? Chyba za dużo ostatnio pracuję. Idę odpocząć. Coś? Halo? Nie! Wypuść mnie! Nie!
Mężuś, wszystko w porządku?
Tak, kotku, wygląda na to, że miałem zły sen.
Co takiego złego ci się śniło, kochanie?
Nic, nic, śnił mi się jeden z moich braci, Ziutek.
Ziutek? To ten, co przyprowadził żywego tygrysa na nasze wesele jako osobę towarzyszącą?
Nie, to był Zygfryd. Ziutek to ten, co ciągle mi robił pranki w dzieciństwie. No wiesz, przyklejał mnie do mebli i takie tam. Kiedyś nawet dla żartu odbił mi dziewczynę w podstawówce. Została mi potem straszna trauma. Od tamtego momentu strasznie się boję, że odbije mi kiedyś nawet moją żonkę.
Nie przejmuj się, kochanie, to był tylko zły sen. Twoi bracia powyjeżdżali z kraju i nawet nie wiedzą, gdzie mieszkasz.
A no tak, Ziutek wyprowadził się do Stanów. Podobno mieszka w Chicago. Co za sen.
Mężuś jego szalona rodzinka.
La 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 la.
Mogę wejść?
Zajęte!
Ostatnio spędzam tam całe godziny.
<laughs>
Na szczęście mam tutaj zapasową szczoteczkę.
Andrzej, jesteś tu?
O, co tam?
O, ja lecę na górę do pracy, a ty posprzątaj i zrób dzieciom obiad, dobra?
Czemu ja?
Dzisiaj twoja kolej. Au, ale to krzesło jest niewygodne. Trochę już tęsknię za pracą w biurze. Andrzej, pożyczysz mi swoje krzesło, diablo?
O nie, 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 to był prezent od ciebie, a prezentów się nie oddaje.
Szkoda, że nie pomyślałam o sobie, gdy wpadłam w szał kupowania prezentów. A mogłam sobie kupić taki wygodny fotel Diablo. Ten Diablo musi być naprawdę wygodny, ma nawet podnóżek.
Dzieci, obiadek gotowy.
Co to jest?
Może perka?
Tata, one są spalone. Mamie to zazwyczaj lepiej wychodzi. Ja tego nie będę jeść. Ja też.
A to kto? Dzień dobry, w czym mogę panu pomóc? Otrzyłem, braciszku! Ziutek? Ale się cieszę, że cię widzę. Fajnie się, brat, urządziłeś. Co ty tutaj robisz? Przecież mieszkasz w Chicago. Wow. Ziutek, kiedy przyleciałeś? Dopiero co wyszedłem z samolotu, przyleciałem na wybory. Tak, ale skąd wiedziałeś, gdzie mnie znaleźć? W Chicago też mamy YouTube'a, nie? Chciałem ci zrobić niespodziankę. Wiesz, jak lubię robić niespodzianki. No tak, pamiętam. Uuu, nieźle. Czekaj, czekaj, mógłbyś nie jeść na kanapie, jest nowiutka. Okej, spokojnie, brachu, spokojnie.
Kochanie, z kim rozmawiasz?
Jola, cześć, kochana. Julia, nie Jola.
Ziutek, co za niespodzianka.
Ale się zmieniłaś, przytyłaś trochę.
Co? Gdzie?
Zawsze uważałem, że jesteś za chuda.
Mamuś, przyniesiesz mi coś do picia?
Tak, tak, już.
A to kto? Macie dziecko? No, dwójkę. Przecież wiesz, byłeś na chrzcinach. Naprawdę? No, byłeś trochę pijany. Słuchaj, mam do ciebie sprawę. Masz pożyczyć dwie stówki? Nie masz kasy? Przyleciałeś z Ameryki. Naprawdę by mi się teraz przydały. Okej. Ale tym razem na pewno mi oddaj. Dzięki. O, słuchaj, zaniosę mojej bratanicy, przywitam się. Hello, dzieciaczki, to ja, wujek Ziutek z Ameryki.
To tata ma brata? No tak, był na twoich chrzcinach.
Słuchajcie, mam tu dla was po stóweczce, dla panienki.
Ło, dziękuję.
To jest moja kasa.
Dziękuję.
Hehe, widzicie, pokochałem mnie od razu.
Wujku, a dlaczego masz takie śmieszne włosy?
To są dredy ku chwale wielkiego Dzia, który stworzył świat. Są symbolem lwa Judy i stanowią protest przeciwko siłom Babilonu.
Co?
Czy chcesz się dowiedzieć więcej o wielkim Dzia, który stworzył świat i o kosmitach?
E, e.
Nie mogę tego słuchać.
E, dobra, dobra, już wystarczy. Wujek jest zmęczony, musi sobie odpocząć. A ty poczytaj Wiktorkowi książeczkę. Pa!
Jeszcze będziemy mieć okazję się bliżej poznać, dzieciaczki. See ya!
Podobny do taty, co? Aha.
Słyszałeś, o czym on mówił?
A tak w ogóle co cię do nas sprowadza?
Widzisz, Jola?
Julia.
Julia, zawsze byłem typem złotej rączki. Wszystko umiałem w domu naprawić w przeciwieństwie do twojego męża. On potrafi co najwyżej wkręcić żarówkę, ale śrubki to już nie bardzo.
Wiem coś o tym. Z żarówkami też miewa problemy.
No więc stworzyłem ostatnio coś niesamowitego i chcę się z wami podzielić zyskami. Potrzebuję tylko od was trochę kasy na reklamę. Nie, no to jakiś przekręt jest. Znowu chcesz mnie wkręcić tak, jak wkręcałeś mnie w dzieciństwie. On zawsze taki nerwowy. Słuchaj, naprawdę stworzyłem wynalazek na miarę Einsteina. Czuję, że ściemniasz! Braciszku, wiem, że masz obawy, ale chcę ci to wreszcie wynagrodzić. Zawsze byłem dla ciebie trochę nieznośny, co? E, Okej, ale daj mi chwilę, dobra?
Wiesz co, Ziutek, nie podoba mi się ten pomysł. Ja nie chcę w tym uczestniczyć.
Nie no, szwagierka, przestań, daj się namówić.
Nie, dzięki. Ja nie chcę uczestniczyć w twoich eksperymentach.
Jola, czekaj, wspominałem, że przywiozłem ci prezent z Ameryki?
Co? Co to jest? Fotel Diablo?
A, specjalnie dla mojej szwagierki. To fotel Diablo V-Master Black.
Ojejku, o takim marzyłam. Mogę go wypróbować?
No, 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 jeszcze nie teraz. Jak wypróbujesz mój wynalazek, to sam ci go złożę.
Dobra, wchodzę w to. Opowiedz, o co chodzi z tym twoim wynalazkiem.
Dobra, słuchaj, stworzyłem pierwszy w historii niezawodny, w stu procentach pewny wykrywacz kłamstw. Wiesz, ile można na nim zarobić? Będziemy bogaci! Spodoba ci się.
Mężuś, kończysz już?
O, mam. Ready. Andrew, chodź!
To to?
Oh yeah. Okej, słuchajcie, musimy mówić prawdę i tylko prawdę. W przeciwnym razie ta lampka zaświeci się na czerwono. A za każdym razem, gdy powiecie prawdę, lampka zaświeci się na zielono. Rozumiecie? Zaczynamy od pytań kontrolnych. Andrzej, czy nazywasz się Andrzej? Tak. Jola, czy ty się nazywasz Jola? Julia?
Tak.
Okej. To możecie sobie zadać pytanie, jakie tylko chcecie.
Okej, czy jesteś kosmitą?
Nie. Czy złamałaś kiedyś prawo?
Nie. Czy zabiłeś kiedyś człowieka?
Nie. W grze komputerowej. E, czy uważasz, że jestem najprzystojniejszym facetem na świecie?
Oj tak. A czy ja jestem dla ciebie najpiękniejsza na świecie?
No pewnie. To powiedziałem prawdę. Czy to na pewno działa? Przetestowałem to setki razy. Wszystko działa jak należy. E, jaką lubisz muzykę najbardziej?
Rokową. Czy pamiętasz naszą pierwszą randkę?
No jasne. Nie no, pff, to jakieś bzdury. E, jaki jest twój ulubiony kolor?
Czarny. Czy uważasz, że jestem gruba?
Nie. Ta maszyna nigdy nie kłamie. No co ty? Jakie książki najbardziej lubisz czytać?
Fantastyczno-naukowe. Czy ty mnie jeszcze w ogóle kochasz?
No oczywiście, kochanie. Kochanie, to nie tak, ja naprawdę mówiłem prawdę.
To na pewno kolejny prank mojego brata. Przecież wiesz, że cię kocham.
Naprawdę?
No oczywiście.
Masz się go natychmiast pozbyć!
To mój brat, nie mogę go tak po prostu wyrzucić z domu.
W takim razie ja to zrobię. Ziutek, musimy porozmawiać. Wow!
O, Julia, świetnie, że jesteś. Twój prezent jest złożony.
Jejku, to jest dokładnie ten, który widziałam w internecie. O, jaki wygodny. Fajne te guziczki. O, no tak, to ja mogę pracować.
Wiedziałem, że ci się spodoba. Wiesz, że tam masz też podnóżek? Wypróbuj go.
O, no to jest luksus. Dzięki, Ziutek, jesteś kochany. Skąd wiedziałeś?
No wiesz, widziałem na YouTube, że kupiłaś wszystkim fotele Diablo, tylko nie sobie. A twój mężuś jakoś się nie kwapił, żeby ci kupić taki prezencik.
Uhu, dzięki, Ziutek, to jest świetny prezent. Idealny do pracy z domu.
Żonka, ty miałeś coś powiedzieć Ziutkowi, nie? Przecież mieliśmy...
Mężuś, zobacz, ten fotel wygląda naprawdę solidnie i jest taki przewiewny.
Dobra, Julia, wniosę wam ten fotel do twojego biura.
A dla was zostawię link do tego fotela pod filmikiem. Mężuś, ale się cieszę! Ile kasy potrzebujesz na tą reklamę?
Wiesz co, pogadamy u góry.
Idealnie, teraz to mogę pracować.
No, a co do tych pieniędzy, to potrzebowałbym dwieście tysięcy.
Ile?
Dolarów! Do zobaczenia w następnym odcinku. See you later, guys. Braciszku, wiem, że masz obawy. Zawsze byłem dla ciebie nieznośny, ale wreszcie chcę ci to trochę wynagrodzić. Jeszcze raz.
Czy fotele Diablo to najlepsze fotele na świecie?
Aha.
Aha.
Dobra odpowiedź.